Dziura na dziurze, a większość takich, w które lepiej nie wjeżdżać autem, bo grozi to zerwaniem zawieszenia. Tak wygląda liczący 1,5 kilometra odcinek drogi pomiędzy wioskami Krzywopłoty i Kwaśniów w gminie Klucze. Mieszkańcy i przejeżdżający nią kierowcy nie kryją oburzenia i mają pretensje do jej administratora, Starostwa Powiatowego w Olkuszu.
To jest katastrofa. Można powiedzieć katastrofa. Nie ma takiej drogi w naszej gminie jak ta.
Ja też jeżdżę codziennie tą drogą, już dwie sprężyny złamałem, no i oczywiście szyba pękła, bo od kamieni.
Tymczasem droga między Kwaśniowem i Krzywopłotami jest najkrótszym połączeniem z Kluczami i Olkuszem, gdzie ludzie dojeżdżają do pracy, ośrodka zdrowia i załatwiają sprawy urzędowe.
Trzeba jeździć do urzędu gminy, czy się jedzie na Zawiercie, czy na Katowice, tu jest bliższa droga. Nie jedzie się już na Bydlin, czy nawet i do pracy. Ja chociaż nie pracuję, ale jeżdżę bardzo często do Klucz czy do Zawiercia, to jeździ się tędy. No i także to jest droga bardzo potrzebna.
Względnie potrzebna jest droga, nowy dywanik, ponieważ faktycznie dojazd, obojętnie czy do Bolesławia, czy do Katowic, czy do Olkusza, chociażby pogotowie ratunkowe tutaj, to ma bliżej tędy niż przez Bydlin.
Sołtys Alina Kuśmierska monituje w tej sprawie, odkąd objęła urząd w Krzywopłotach. Jej poprzednik także walczył o remont traktu. O ich staraniach świadczą dziesiątki pism wysyłanych w imieniu Rady Sołeckiej.
Droga od początku była okropną fuszerką, była źle zrobiona i nie wiem naprawdę, kto kontrolował, kto brał za to odpowiedzialność, kto płacił, że teraz każdy umywa ręce.
Starostwo podnosi argument, że ruch na trasie między Kwaśniowem a Krzywopłotami nie jest zbyt duży.
Nieprawda, jak pan mówi, że robicie w pierwszej kolejności drogi z dużym natężeniem. Ja wiem, że są drogi nowe robione, które są przez pola robione, nikomu nie służące, chyba zającom, to też już zajęcy w dzisiejszym czasie bardzo mało jest i tam pieniądze są, a na Krzywopłoty nigdy nie było i nie ma pieniędzy.
Starosta pretensje mieszkańców rozumie i broni się, że po ostatniej zimie w fatalnym stanie technicznym jest większość dróg. Obiecuje naprawę dziurawego traktu, ale deklarować gruntowniejszej modernizacji nie chce, tłumacząc się brakiem pieniędzy.
Mam nadzieję, że kiedyś się te pieniądze znajdą <laughs> i będziemy mogli no, wykonać te remonty w sposób, że tak powiem, no, profesjonalny. Natomiast teraz co można obiecać? No, na pewno poprawimy tę drogę, na pewno ją, że tak powiem, w jakiś sposób tam będziemy ratowali. Natomiast nie gwarantujemy tego, że za rok nie będzie to samo.
I tak koło się zamyka. Z jednej strony administratorzy dróg nie chcą wydawać mniejszych pieniędzy na doraźne remonty, z drugiej na poważne modernizacje po prostu ich brakuje. Alicja Renkiewicz, Przegląd Olkuski Live.